W naszych wiadomościach między innymi o obchodach uroczystości Wszystkich Świętych w Bielsku-Białej, także o tradycyjnej drodze krzyżowej, która przeszła ścieżkami byłego obozu koncentracyjnego, a także o modlitwie za ofiary ludobójstwa na Wołyniu. Do świętych należy przyszłość, mówił biskup Tadeusz Rakoczy, który pierwszego listopada przewodniczył mszy świętej na cmentarzu w Bielsku-Białej. Duchowny poprowadził także procesję uroczystości Wszystkich Świętych, która przeszła po ścieżkach bielskiej nekropolii przy ulicy Grunwaldzkiej. Ordynariusz bielsko-żywiecki zaapelował, by nie bać się być świętymi. Często nie myślimy o wieczności i o Bogu, a tymczasem do świętych należy przyszłość, podkreślał hierarcha i przypominał, że święci to ci, którzy w każdej epoce odważnie żyli swoją wiarą. Biskup wspominał niegdyś pochowanego na tym cmentarzu lekarza Edmunda Wojtyłę, brata Karola Wojtyły. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku rozpoczął on pracę w tutejszym powszechnym szpitalu miejskim. Podczas epidemii szkarlatyny, pomagając chorym, zaraził się i zmarł czwartego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku w wieku dwudziestu sześciu lat. Początkowo był pochowany w Bielsku, w jego pogrzebie uczestniczył wówczas także młody Karol Wojtyła z ojcem. Jednak później jego szczątki przeniesiono do grobowca rodzinnego Wojtyłów i Kaczorowskich na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. W strumieniach deszczu ponad dwa tysiące osób przeszło trzeciego listopada w tradycyjnej drodze krzyżowej na terenie byłego niemieckiego obozu koncentracyjnego K L Auschwitz-Birkenau w Oświęcimiu Brzezince. Za papieżami Janem Pawłem drugim i Benedyktem szesnastym wierni powtarzali: nie mogliśmy tu dziś nie przybyć. Akcentowano, że modlitwa w tym miejscu jest obowiązkiem wobec prawdy tych, którzy tu cierpieli, oraz Boga. Tekst rozważań czytanych podczas pokonywania kilkukilometrowej trasy wzdłuż ścieżek obozowych miał charakter ściśle religijny oraz informował, czym były i jakie funkcje pełniły w czasie istnienia obozu napotykane na trasie budynki lub ich ruiny. Zatrzymywano się między innymi przy bramie śmierci, rampie obozowej pośród baraków, ruin krematoriów dwa i trzy, budynku zauny, gdzie odbywało się przyjmowanie więźniów do obozu, pozostałości krematoriów cztery i pięć oraz budynku komendatury obozu.
Chcemy w czasie tej drogi pamiętać o wszystkim, którzy tutaj zginęli, cierpieli. Prosić Boga, by Bóg w swoim wielkim miłosierdziu przyjął ich ofiarę i tę ofiarę przemienił w owoce miłości, pokoju, w owoce nadziei.
Obóz koncentracyjny w Auschwitz założony został w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. W początkowym okresie istnienia umieszczano w nim głównie Polaków. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w podziemiach bloku jedenastego przeprowadzono pierwszą próbę zabijania ludzi gazem.
Dobry Jezu, a nasz Panie, Daj im wieczne spoczywanie.
Mieszkańcy Oświęcimia i okolicznych wsi, pielgrzymi z różnych zakątków Śląska i Małopolski, księża, zakonnice oraz zakonnice, idąc modlili się za ofiary obozów i gułagów. Duży drewniany krzyż nieśli na zmianę samorządowcy, górnicy, strażacy oraz przedstawiciele różnych wspólnot parafialnych. Między stacjami zlokalizowanymi w różnych miejscach byłego obozu odmawiano różaniec. W szczególny sposób przywoływano ofiarę świętego Maksymiliana Kolbe, który, jak podkreślano, w miejscu, gdzie podeptano godność człowieka, odniósł duchowe zwycięstwo, podobne do zwycięstwa samego Chrystusa.
Módlmy się, abyśmy postępowali w myśl wskazań świętego Maksymiliana, który pisał: w utrapieniu nie skarż się przed ludźmi, ale idź do Pana Jezusa i powiedz choćby: Panie, ratuj, bo ginę, a Pan Bóg może nie zdejmie krzyża, ale da siłę.
Módlmy się za wszystkich tych, którzy na tej Golgocie dwudziestego wieku przyjęli krzyż i idąc śladami Pana, nie ugięli się pod jego ciężarem.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Drogi krzyżowe na terenie byłego obozu rozpoczęły się jeszcze przed wyborem Karola Wojtyły na papieża i zainicjowały je kluby inteligencji katolickiej z Oświęcimia i Krakowa. Najwięcej osób było tu w dwa tysiące szóstym roku, niedługo po wizycie Benedykta szesnastego na terenie obozu. Droga krzyżowa na terenie K L Birkenau odbywa się zawsze w pierwszą niedzielę po liturgicznym wspomnieniu wszystkich wiernych zmarłych. Missa pro defunctis, msza święta w nadzwyczajnej formie rytu rzymskiego za ofiary rzezi wołyńskiej w siedemdziesiątą rocznicę tragicznych wydarzeń sprawowana była w dzień zaduszny w kościele Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Lipniku, dzielnicy Bielska-Białej. Wierni podczas liturgii, której towarzyszył śpiew gregoriański, błagali Boga o miłosierdzie dla dusz w czyśćcu cierpiących oraz o łaskę, by nigdy nie ulec podobnemu szaleństwu zła. Mszę świętą w rycie przedsoborowym celebrował opiekun i moderator grup wiernych związanych z łacińską tradycją Kościoła w diecezji bielsko-żywieckiej, ksiądz doktor Grzegorz Klaja. Duchowny zaznaczył, że mordy na Wołyniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku były czasem panowania złego, mysterium iniquitatis.
My dziś chcemy za tych, którzy zginęli, złożyć Najświętszą Ofiarę. Oni często do dnia dzisiejszego nie mają swoich mogił.
Podczas liturgii schola gregoriańska wykonała śpiewy według chorału gregoriańskiego. Były to zarówno części stałe, czyli Kyrie, Agnus Dei, Sanctus oraz części własne mszy za zmarłych, czyli wszystkie śpiewy, które towarzyszą obrzędom liturgicznym. Kapłan przypomniał, że jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na Wołyniu podczas tak zwanej Krwawej Niedzieli nastąpiło apogeum zbrodniczych działań nacjonalistów ukraińskich. Tego dnia w wielu kościołach, w których zgromadzili się wierni pod przewodnictwem księży, nie zostały dokończone msze święte.
Módlmy się o żywot wieczny dla tych, którzy zginęli. Módlmy się za wszystkich, którzy w jakiś sposób przez historię, przez swoje decyzje przyczyniali się, że ten czas był tak trudny, tragiczny, czas, dla którego brakuje słów.
Przed mszą świętą w dzień zaduszny w kościele lipnickim odmówiona została koronka do Bożego Miłosierdzia w intencji ofiar ludobójstwa na Wołyniu, a po liturgii odbyła się tradycyjna modlitwa za zmarłych przy katafalku lub tak zwanej pustej trumnie. Przy pustym katafalku, który symbolizował wszystkie ofiary rzezi wołyńskiej, zaintonowano po łacinie pieśń Libera me Domine, wybaw mnie Panie od śmierci wiecznej w ów dzień straszliwy, kiedy będą poruszone niebo i ziemia, gdy przyjdziesz sądzić świat przez ogień. Liturgię zakończyła modlitwa Anioł Pański. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego w wyniku zbrodniczych działań U P A na Wołyniu i w Galicji Wschodniej zginęło około stu trzydziestu tysięcy Polaków. Kolejne kilkaset tysięcy zostało zmuszonych do wyjazdu. Natomiast w akcjach odwetowych zginęło około piętnastu tysięcy Ukraińców. Za ofiary obozów i łagrów oraz o pokój na świecie modlono się drugiego listopada w liturgiczne wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych podczas mszy świętej na terenie byłego niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Na dziedzińcu przylegającym do bloku jedenastego nieopodal ściany straceń, gdzie hitlerowcy rozstrzelali co najmniej kilka tysięcy osób, ośmiu księży diecezjalnych i zakonników z dekanatu oświęcimskiego oraz oświęcimianie oddali hołd pomordowanym w Auschwitz i we wszystkich obozach oraz łagrach. W modlitwie udział wzięło około dwustu osób.
Módlmy się za zmarłych braci i siostry, za kapłanów, za wszystkich ze zgromadzeń zakonnych, którzy szczególnie tutaj w tym miejscu zginęli, aby oglądali Boga, któremu z miłością ofiarowali swe życie. Ciebie prosimy.
Liturgii w tak zwany Dzień Zaduszny przewodniczył ksiądz prałat Krzysztof Straub, dziekan dekanatu oświęcimskiego. Ucząc się na historii, prośmy Pana Boga na tym miejscu o pomyślność i pokój, zarówno dla naszego kraju, jak i całego świata, modlił się dziekan. Kapłan zwrócił uwagę, że podczas tej szczególnej liturgii powstrzymuje się od głoszenia kazań, by w ten sposób jeszcze bardziej wzmocnić wymiar modlitewny eucharystycznego spotkania w miejscu kaźni setek tysięcy ludzi.
Nie przychodzimy po to, żeby rozdrażniać czy rozdrapywać stare rany, ale właśnie po to, żeby się modlić za tych, którzy ginęli tu we wszystkich obozach, bo taki jest nasz obowiązek nas chrześcijan. Wierzymy w święte obcowanie, czyli pomoc naszej modlitwy duszom w czyśćcu cierpiącym. Po to przychodzimy, żeby się modlić za te wszystkie ofiary tego obozu, wszystkich obozów, łagrów, za ofiary wojny, ale równocześnie ucząc się historii chcemy prosić o pokój zarówno w naszej ojczyźnie, jak i o pokój na całym świecie.
Uczestnicy liturgii odmówili różaniec i koronkę do Miłosierdzia Bożego. Pod ścianą straceń złożono kwiaty i zapalono znicze. W byłym obozie koncentracyjnym Niemcy więzili ponad milion trzysta tysięcy osób. Życie straciło tu ponad milion sto tysięcy, głównie Żydów. Jubileusz dwudziestu pięciu lat obecności na ziemiach polskich obchodziły dwudziestego siódmego października w Trzebini koło Żywca karmelitanki i misjonarki. Dwie siostry, Kolumbijka i Hiszpanka, przybyły jako pierwsze do Polski kilka miesięcy po tym, jak Jan Paweł drugi wyniósł na ołtarze założyciela zgromadzenia ojca Franciszka Palau. Obecnie obok Trzebińskiego Domu Edukacyjnego Formacyjnego placówki karmelitanek misjonarek znajdują się w Zabrzu i Krakowie. Siostra Ageda Solas, Hiszpanka, która dwadzieścia pięć lat temu przybyła na ziemię polskie, wyjaśnia, że tamta wizyta była owocem beatyfikacji założyciela zgromadzenia, która odbyła się dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Rzymie.
No to praktycznie było jako owoc właśnie beatyfikacji Rady Generalnej. Myśleli, że taki owoc mógł być otwierać nowe wspólnoty w nowych krajach, nie? I między tymi to było w Polsce, nie?
Siostra Orfilia Ospina, Kolumbijka, wspomina, że kiedy dowiedziała się o posłaniu, przyjechała do nowego kraju z wielką radością i ciekawością.
Y realmente me encontré que, que realmente es un país muy lindo y gente acogedora, encantadora, y en, en el cual me sentí a gusto y trabajé lo mejor que pude, dando lo mejor también de mi tiempo y de mi juventud y, y de mi vocación.
I zobaczyłam, że ten kraj jest rzeczywiście bardzo piękny, a ludzie wspaniali i gościnni. Poczułam się tu dobrze i pracowałam jak potrafiłam najlepiej, dając najlepszą cząstkę mojego czasu, mojej młodości i mojego powołania. Siostra Marlena Milani, Włoszka, która przybyła do Polski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, wspomina, że chciała poznać nie tylko język, ale i tutejszą tradycję oraz zwyczaje. Przypomina przy okazji też zdanie założyciela zgromadzenia, by iść tam, gdzie otwierają drzwi.
Dlatego starałam i starałyśmy razem, bo żyłyśmy razem, zobaczyć, co mogłyśmy robić według rzeczywistości, która tutaj była. Mówię tutaj Trzebini, bo my byliśmy, ja dziewiętnaście lat tutaj. I znalazłyśmy dużo, dużo możliwości z dziećmi, odwiedzania chorych, starszych.
Niedzielne uroczystości rocznicowe odbywały się w kościele parafialnym pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej w Trzebini. W mszy świętej dziękczynnej, której przewodniczył ksiądz infułat Władysław Fidelus z konkatedry żywieckiej, udział w liturgii wzięli ojcowie karmelici, mieszkańcy podżywieckiej wioski oraz karmelitanki misjonarki z różnych stron Polski i świata. W modlitwie uczestniczyli także przedstawiciele rodziny Marii i Jana Raczków, którzy podarowali Karmelowi misyjnemu swój rodzinny dom. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tych wiadomościach diecezjalnych. Pamiętamy oczywiście, że zbliża się jedenastego listopada Święto Niepodległości, a w Krakowie Ewangelizacja Nowej Huty też zapraszamy.